Pewien misjonarz był z misją humanitarną w Afryce. Któregoś dnia, idąc w dżungli, zauważył leżącego słonia. Podszedł i zobaczył, że słoń ma w nogę wbity gwóźdź. Zrobiło mu się żal i wyjął mu ten gwóźdź. Słoń wstał i popatrzył na swojego ratownika z umiłowaniem, jakby chciał powiedzieć dziękuję. Odchodząc, odwrócił się jeszcze raz, jakby chciał powiedzieć do widzenia i zniknął wśród drzew. Ciekawe, czy go jeszcze kiedykolwiek zobaczę, pomyślał ratownik. Kilka lat później facet wybrał się do cyrku. Występowały tam różne zwierzęta, także słonie, ale jego uwagę zwrócił jeden słoń, który patrzył na niego w ten sam sposób jak ten z dżungli. Czyżby to ten słoń? Pomyślał. Jest do tamtego taki podobny. Po występie podszedł do słonia, pogłaskał go w uszy, ale wtedy słoń złapał go trąbą i pierdolnął nim kilka razy o podłogę, zmieniając jego ciało w krwawy pasztet. Okazało się, że to nie był ten słoń.